Wydłużanie kończyn dolnych możemy podzielić na metody wewnętrzne i zewnętrzne. Metody zewnętrzne są to najczęściej aparaty, które zakładamy na kość. Jest to modyfikacja aparatów typu Ilizarowa, które oczywiście powstały w latach 60. Kiedyś to wyglądało w ten sposób, że rzeczywiście pacjent musiał przykręcać śrubki samodzielnie. Dzisiaj poprzez technologię 6 siłowników możemy zadać zadanie komputerowi, jak ma przebiegać wydłużanie kończyny z jednoczasową korekcją we wszystkich trzech płaszczyznach. Tu widzimy aparat już przeznaczony dla troszeczkę starszego dziecka, który ma całkiem duże pierścienie proksymalne i dystalne. A to, co widzimy tutaj, to są te siłowniki, które pozwalają nam na sterowanie przestrzennego ustawienia tych dwóch pierścieni. Każdy aparat ma 6 siłowników i rodzina pacjenta czy sam pacjent dostaje od nas tak zwaną receptę na wydłużanie, która określa, jak każdy z tych siłowników raz dziennie trzeba przekręcać. Często rodzice pytają, czy chodzenie w takim aparacie boli dziecko. Jest to oczywiście dyskomfort po operacji, który się pojawia w związku z przeprowadzonym zabiegiem, ale jakby dziecko się bardzo szybko adaptuje do tego aparatu zewnętrznego. Po tygodniu zaczyna w pełni obciążać kończynę, chodzić na nim, nawet biegać. Jedyne ryzyko, jakie istnieje, to rzeczywiście tu widzimy, że z kości na zewnątrz, tutaj nie mamy jakby tkanki skórnej, ale wychodzą takie łączenia. Czasami zdarza się, że na wysokości tych łączeń dochodzi do miejscowej infekcji. Mamy tutaj specjalnego rodzaju protokół w naszej klinice, gdzie tak naprawdę te incydenty infekcji miejscowej naprawdę ograniczyliśmy do dosłownie 1% i nie stanowi to żadnego problemu.